Witajcie. Jesteśmy z siostrą Grażynką, tak, w tej naszej serii odnośnie terminów, które niekoniecznie bywają dobrze zrozumiane, tak, szczególnie, że badacze mają troszeczkę swojej takiej własnej terminologii, ale czasami po prostu używają słów albo fraz, które mają inne znaczenie niż się popularnie no, używa. No i pomyśleliśmy, żeby dzisiaj porozmawiać sobie o końcu świata. <laughs> Jak to brzmi, nie? Koniec świata.
Mm.
Straszne, potworne, groźne i tak dalej.
No. Bardzo groźne.
Tak, ale szczerze mówiąc, jak już rozmawialiśmy w ostatnich odcinkach, no to, to myślę, że żadnym zaskoczeniem nie będzie, że tutaj żadnego niczego strasznego nie ma samo w sobie. Pamiętasz, że słowo świat ma w Biblii cztery znaczenia, prawda?
Mhm.
No właśnie, czyli wszechświat, cały wszechświat, wszystkie gwiazdy, planety, kosmos, tak, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Drugie znaczenie to planeta Ziemia. Trzecie znaczenie rodzina ludzka. I czwarte znaczenie porządek rzeczy w rodzinie ludzkiej, czyli sposób organizacji, tak, zarówno e, tych duchowych władz, tak, religijnych systemów, e, tych, tych, które, które nauczają wraz z ich wodzami i tak dalej, jak i tych, którzy tutaj, no, jak i społeczeństwa zorganizowanego w taki sposób, jaki jest zorganizowane. No i ludzie, gdy słyszą termin koniec świata, no to oczywiście myślą o końcu planety Ziemi, prawda, że ona zostanie zniszczona. Tak, czasem w niektórych wydaniach tego rozumienia, że zostanie spalona, prawda? A, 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 a później będzie nowa ziemia. No ale o tej nowej ziemi, tak, też już rozmawialiśmy, że świat w Biblii składa się z nieba i z ziemi. I niebo to było co?
Nie. Nie, niebo co było? Niebo, niebo, niebo.
No,
To pan, ja już zapomniałam, no ale szybko. No nie, no niebo mi się kojarzy z niebem, które jest w górze.
no, no,
No.
no tak. No ale, ale jeżeli, o właśnie, te, te istoty duchowe i co one robią?
I tam są istoty duchowe. No.
One działają, prawda? Są tam w mocy, co są mocami, które no, powiedzmy, religijny sposób rządzenia, włącznie z religijnymi nauczycielami danego okresu czasu, tymi, którzy sprawują duchową kontrolę i tymi, którzy oświecają, tak? Tak jak te gwiazdy, pamiętasz, symboliczne, czy też słońce, księżyc i tak dalej.
Mhm.
Więc to są te religijne władze poniekąd. A ziemia to społeczeństwo ludzkie, prawda? Właśnie zorganizowane w ten, w ten sposób, bo, bo świat jako taki to jest porządek rzeczy w rodzinie ludzkiej, tak?
Społeczeństwo, tak.
No i teraz mamy koniec świata, czyli koniec nieba i koniec ziemi. No i najpierw jak, roz, jak, jak rozmawiamy o końcu świata, to trzeba porozmawiać o końcu którego świata mówimy tak naprawdę. No, Biblia mówi o trzech światach, jak pamiętasz.
No w sumie,
No, pierwszy świat to był
no.
kiedy?
No do potopu.
Do potopu był pierwszy świat.
Tak?
Tak, dokładnie tak. Od stworzenia Adama do, do potopu.
Do potopu.
Kiedy niebem byli aniołowie, tak, a ziemią społeczeństwo ludzkie istniejące w tamtym czasie.
Do potopu.
A, a ten y, trzeci świat, tak, to kiedy?
A trzeci, trzeci świat to dopiero będzie.
To dopiero będzie. I to nie będzie miał końca, prawda?
Nie?
No właśnie, świat przyszły, który będzie trwał bez końca.
Królestwo. Królestwo Boże. Nie?
Będzie Królestwo Boże, w którym niebem będzie Chrystus wraz z Kościołem, tak? Jezus wraz z Kościołem i, i, i ci religijni e, nauczyciele, którzy będą z nim współpracowali. No a ziemią w przyszłości będzie społeczeństwo ludzkie zorganizowane w taki sposób, jaki będzie zorganizowane. I to niebo i ta ziemia nie będą miały końca.
Mhm.
Więc mówiąc o końcu świata, teraz mówimy o końcu obecnego złego świata, w którym kto jest albo co jest niebem?
Mhm. No to są te systemy polityczne, religie różne, denominacje.
No, no, nie polityczne, ale religijne, dokładnie.
No i no, no i
No, a na czele tych, tych niebios obecnego złego świata stoi kto?
to kler, papiestwo, kler,
A jeszcze wyżej, a jeszcze wyżej, nad nimi wszystkimi.
rządy.
Jeszcze raz?
No, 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 no nad nimi wszystkimi.
No, kto rządzi tymi wszystkimi?
To chyba rządy ludzkie, nie?
Nie?
Kto rządzi tymi różnymi systemami?
No w tej chwili no to rządzi szatan, duch tego świata.
Rządzi szatan, dokładnie tak. On sprawuje duchową kontrolę wraz z tymi, którzy, którzy wspierają go, czy to świadomie, czy też nieświadomie, rządząc się jego zasadami, tak?
Szatan.
I podtrzymując jego kłamstwa w różny sposób i jego błędy, te, które wymyślił do kontrolowania ludzi. No i to jest to niebo, które zostanie zniszczone. A ziemia, która zostanie zniszczona, to jest obecny porządek rzeczy, tak? Te systemy polityczne, które teraz istnieją i które się nie sprawdzają, które są poddawane próbom i się nie sprawdzają. No i widzimy to na naszych oczach, tak? Historia także najnowsza pokazuje kolejne <laughs> ustroje polityczne, sposoby zorganizowania ludzi, że one się nie sprawdzają mimo wszystko. No i tak, tak. No i tak, tak. No i teraz chciałbym, żebyśmy popatrzyli sobie na, na to, że Biblia mówi, że niebo i ziemia przeminą, ale niebo i ziemia nie przeminą. <laughs> To jest śmieszne, ale, ale, ale jak się, jak się, jak się na to spojrzy właśnie z odpowiedniej perspektywy, rozumiejąc, o czym się tu mówi, no to będzie to jasne.
A.
Na przykład Ewangelia Mateusza, rozdział dwudziesty czwarty, a werset trzydziesty piąty mówi tak. Mateusza, dwudziesty czwarty rozdział, werset trzydziesty piąty. Niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Tak? Niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą.
No, na pewno.
Tak? Czyli Słowo Boże nie przeminie. Tak? Czyli prawda.
Mhm.
Ewangelia Jana, siedemnasty rozdział, siedemnasty werset mówi: uświęć ich w prawdzie, słowo Twoje jest prawdą. Czyli prawda nie przeminie, ale niebo i ziemia przeminą.
Mhm.
Dlaczego przeminą?
No bo tutaj, no, no tak jak powiedziałeś wcześniej, niebo i ziemia to te literalne, które po prostu, tak jak żeś wspomniałeś, rządy i te, te górne, no i, i, i łącznie z szatanem przeminie to wszystko.
No właśnie.
A słowa Pana, Pana Boga nie przeminą, bo to, co powiedział, to, to się spełni i będzie to trwało cały czas.
No właśnie. Dokładnie tak. Czyli to znaczy, że tutaj jest mowa o symbolicznych, o symbolicznych niebiosach i symbolicznej ziemi.
Mhm.
Czyli o tym symbolicznym, o tym drugim, tym obecnym złym świecie wraz z szatańskimi fałszywymi systemami i nauczycielami religijnymi oraz jego fałszywym porządkiem społecznym. Nie? I one przeminą, ale prawda, Boża prawda nie przeminie.
No.
Tak. Innym wersetem, który mówi o, o, ty, o, o, o ziemi i niebie w taki sposób ciekawy, jest Objawienie, rozdział dwudziesty, a werset jedenasty. Objawienie, rozdział dwudziesty, a werset jedenasty. Następnie zobaczyłem duży biały tron i tego, który na nim siedzi. Sprzed jego oblicza uciekła ziemia i niebo i nie znaleziono dla nich miejsca. Jak myślisz, czy Pan Bóg do tej pory się nie pokazywał na ziemi, albo ziemia nie widziała Pana Boga?
Nie, no, no tak nie można powiedzieć, bo wszystkie dzieła, które są, to po prostu to widać tutaj Pana Boga, Jego rękę i to, że On opiekuje się ziemią.
Dokładnie tak. No właśnie.
Może wielu ludzi tego nie dostrzega, ale, ale On cały czas jest.
No właśnie, no właśnie. Zatem gdyby chodziło o to, że one się przestraszą Bożego widoku, tak, widoku Bożego oblicza, to przeminęłyby one już przynajmniej tysiące, jak nie miliardy lat temu. <laughs> Gdyby, gdyby chodziło o te literalne.
No.
No ale symboliczne w tym, w tym wypadku jak najbardziej. To bardzo dobrze pasuje, tak? Bo oblicze Pana oznacza prawdę.
No.
No, Boże Słowo. Tutaj też mam kilka wersetów, sobie znalazłem. Objawienie, rozdział pierwszy, werset szesnasty. W prawicy swojej trzymał siedem gwiazd, z ust jego wychodził ostry miecz obosieczny. Oblicze jego, ja, ja, oblicze jego jaśniało jak słońce w pełnym blasku. A drugi Koryntian cztery sześć. Drugi Koryntian cztery sześć. Bóg, który powiedział, z ciemności zajaśnieje światłość, zajaśniał w naszych sercach, aby zabłysło poznanie chwały Bożej, która jest na obliczu Jezusa Chrystusa. Zabłysło poznanie chwały Bożej, tak? Jezus jest słońcem sprawiedliwości i z Niego jaśnieje prawda, tak? Jak z tych symbolicznych właśnie ciał niebieskich światło emituje, tak? Dlatego te one jako części nieba, one oświetlają drogę, bo to jest prawda. No więc sprzed jego oblicza uciekła ziemia i niebo, bo się nie nadawały. Nie nadawały, więc skończy się ten świat, nie znaleziono dla nich miejsca, bo prawda Boża będzie wszechogarniająca i dotrze wszędzie. Tak. Będzie świeciła tak jasno, prawda, że unicestwi ten zły porządek, wszystkie fałszywe systemy religijne i cały samolubny, niesprawiedliwy i zepsuty układ społeczny, tak? Czyli to symboliczne niebo i symboliczną ziemię.
No i tak, tak. No i e, można o tym jeszcze, jeszcze więcej mówić, ale chciałbym zauważyć, że tak jak powiedziałem, że niebo i ziemia przeminą, ale niebo i ziemia nie przeminą. I teraz do tej drugiej części. Kaznodzieja Salomonowy, rozdział pierwszy, werset czwarty. Kaznodzieja Salomonowy, rozdział pierwszy, werset czwarty. Pokolenie przychodzi i pokolenie odchodzi, a ziemia trwa po wszystkie czasy. A więc pytanie, czy po wszystkie czasy to oznacza do pewnego momentu, a później już zostanie zniszczone?
Została... Nie, nie, nie. Tam jest napisane w Piśmie Świętym, że ziemia została ugruntowana na zawsze, osadzona na zawsze.
Dokładnie. Dokładnie tak.
To, to nie jest na, na jakiś kawałek czasu.
No właśnie. No właśnie. No właśnie. Nie na próżno ją utworzyłem, na mieszkanie ją utworzyłem, mój Bóg, nie? No właśnie.
Mhm.
Więc widać, że tutaj jest mowa o planecie Ziemi, tak? Jako o tym miejscu mieszkania, które ma trwać po wszystkie czasy. Chociaż, chociaż to literalne, chociaż to symboliczne niebo i symboliczna ziemia mają przeminąć.
Tak. Tak.
Inny taki werset. Przypowieści Salomonowe, rozdział drugi, wersety dwudziesty pierwszy i dwudziesty drugi. Przypowieści Salomonowe dwa, dwadzieścia jeden i dwadzieścia dwa. Ziemię zamieszkają ludzie czystego serca, ostaną się na niej sami sprawiedliwi, a bezbożni znikną z tej ziemi, przewrotni zostaną z niej wykorzenieni. Tak? Przecież można by powiedzieć, no ludzie znikną z ziemi. No i te wersety potwierdzają, że ludzie znikną z ziemi. Tylko że tylko bezbożni i przewrotni, tak? Ci, którzy idą za fałszem i go, że tak powiem, podoba im się i go, i go popierają i wykonują.
Tak.
Zostaną z niej wykorzenieni, całkowicie usunięci. A za, ale będzie dalej zamieszkana, tylko że przez ludzi sprawiedliwych, tych czystego serca.
Tak.
Czyli tych, którzy będą obywatelami tego, tej nowej ziemi, prawda? <laughs> Nowej symbolicznej ziemi. Bo, bo, bo dzień sądu sprawi, że oni zostaną uczynieni sprawiedliwymi, do, doprowadzeni do sprawiedliwości, do czystości serca. No i ci będą dalej żyli na ziemi.
Kolejny werset. Izajasza sześćdziesiąty rozdział, werset dwudziesty pierwszy. W twoim ludzie wszyscy będą sprawiedliwi i na zawsze posiądą ziemię. Będą latoroślą przeze mnie zasadzoną, dziełem moich rąk, przez które siebie wsławię. Tak? Gdyby ziemia jako planeta miała zostać zniszczona, no to słaba to obietnica, nie? Oni na zawsze posiądą ziemię, a ja im ją rozwalę, ha, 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 i już jej nie będą mieli. <laughs>
Tak.
A, więc widać, w twoim ludzie wszyscy będą sprawiedliwi. Dlaczego wszyscy będą sprawiedliwi? No bo zostaną wykonane względem nich procesy tego dnia sądu, czyli pouczenie, tak, poinstruowanie, co jest właściwe, co, co trzeba robić, a czego robić nie trzeba. Tak, później yy, no i gdzieś uciekło mi. <laughs> Te, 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 te. Później zdaje się wychowanie w sprawiedliwości, ale spojrzę sobie jeszcze raz. Tak, próbowanie. Próbowanie w odniesieniu do charakteru w powiązaniu z możliwością uzyskania wiecznego życia. Czyli będą najpierw pouczeni, poinstruowani, później będą próbowani, później karani w celu poprawy, no i na samym końcu zostanie wydany wyrok. No i ostaną się sami sprawiedliwi na tej, na tej ziemi i będą na niej żyli sobie już później bez końca i w radości. No właśnie. Na zawsze posiądą ziemię.
Się nie mogę doczekać.
No, się, dokładnie tak. Będą dziełem moich rąk, przez które siebie wsławię. Czyli Bóg mówi, że przez to dzieło będzie On zawsze przedmiotem czci i chwały, że potrafił to zrobić, to przeprowadzić. Tak, i w taki sposób stworzy sobie wolne moralnie istoty, które będą chętnie i z, i z własnej woli go zawsze czcili. Kolejny fragment to Pierwsza Mojżeszowa, rozdział trzynasty, wersety czternasty i piętnasty. Pierwsza Mojżeszowa, rozdział trzynasty, wersety czternasty i piętnasty. Po odłączeniu się Lota, Jahwe tak przemówił do Abrama. Podnieś oczy i z miejsca, na którym się znajdujesz, spójrz na północ i na południe, na wschód i na zachód. Tobie i twemu potomstwu dam na zawsze całą tę ziemię, którą teraz oglądasz.
Zauważyłaś słowo teraz oglądasz?
Tak, tak.
O właśnie. Jeżeli to jest
Na, na uczestniku tak.
tę ziemię, którą teraz oglądasz, to znaczy, żeby gdyby Pan Bóg zniszczył tą ziemię, gdyby skończył ten świat w taki sposób, że ziemia by przestała istnieć, no to by okazał się kłamcą i by nie spełnił tej obietnicy. Więc przynajmniej ten fragment, który Abraham widział, musiałby zachować. Nie?
Mhm.
No. Miał spojrzeć i tą literalną ziemię y, zachować.
Tak.
No właśnie. No i jest takich wersetów więcej, ale no, można poszukać sobie, no, czy to w Biblii, czy w internecie, tych, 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 tych wersetów, które mówią o tym, że Biblia mówi, iż literalne niebiosa i literalna ziemia będzie trwać zawsze. Albo w sumie, bo powiedziałem o, o ziemi, prawda, że to cały czas wszystkie te wersety, które mówiliśmy, były o ziemi.
Mhm.
A co z niebem, prawda? Czy ono zostanie, czy czasem nie, nie zniszczone? E, ty, ty, ty.
No jeżeli, jeżeli chodzi o, o to niebo, w którym przebywa Stwórca i istoty duchowe, to, to jest to literalne, ale, ale to jest też utwierdzone na zawsze.
No właśnie, no właśnie.
To jest też stworzone na zawsze.
No właśnie.
Bo inaczej no to Bóg by musiał stwarzać na nowo wszystko, a tak przecież stworzył raz, to jest doskonałe. I ziemia jest stworzona doskonale i niebiosa są stworzone doskonale.
Dokładnie tak. No i na przykład jeden z takich wersetów, Psalm siedemdziesiąty drugi, wersety siódmy i siedemnasty. Psalm siedemdziesiąty drugi, siódmy i siedemnasty. Za dni Jego rozkwitnie sprawiedliwość i wielki pokój, dopóki księżyc nie zgaśnie. Imię Jego trwa na wieki, jak długo świeci słońce. Niech wzrasta Jego imię, niech się wzajemnie nim błogosławią. Niech wszystkie narody ziemi życzą mu szczęścia. Czyli co, panowanie Chrystusa będzie ograniczone w czasie?
Nie, na pewno nie. Bo jest napisane też w Biblii, że, że będzie, będzie panował po, po wszystkie wieki przy boku Ojca.
No właśnie, bo to jest dokładnie tak. Dokładnie tak. A tutaj jest mowa o tym, że trwa na wieki, jak długo świeci słońce. Więc jeżeli jest to powiązane jedno z drugim, no to znaczy, że także słońce będzie świeciło na wieki, prawda? I księżyc też nie zgaśnie na wieki, bo będzie trwał razem z nimi.
No. Podobnie i Jeremiasza trzydziesty pierwszy rozdział, wersety trzydziesty piąty i trzydziesty szósty. Jeremiasza trzydziesty pierwszy rozdział, trzydziesty piąty i trzydziesty szósty werset. Tak mówi Pan, który ustanowił słońce, by świeciło w dzień, ustanowił prawa dla księżyca i gwiazd, by świeciły w nocy, który spiętrza morze, także huczą jego bałwany. Imię jego Pan zastępów. Jeśli by te prawa przestały działać przed moim obliczem, wyrocznia Pana, wtedy i pokolenie Izraela przestałoby być narodem przed moim obliczem na zawsze. Tak? Czyli gdyby słońce i księżyc przestały świecić w dzień i w nocy, tak, odpowiednio, kiedy ta morze przestanie działać tak, jak działa, no to wtedy i pokolenie Izraela przestałoby narodem być tym, tym w łasce Bożej.
No tak.
No a jak wiemy, te powołanie Boże są nieodwołalne, tak? <laughs> I ten naród zawsze ma być e,
Tak. Żadne słowo nie, żadne słowo nie wraca z niczym, które Bóg wypowiedział.
dokładnie tak. Dokładnie tak. No i więc jest tu też zapowiedź tego, że one nie przestaną istnieć. Więc gdy mówimy koniec świata i gdy się tak z takim czymś spotyka, z takim terminem w literaturze, no to chodzi albo o końcu pierwszego świata, albo o końcu drugiego świata, czyli obecnego świata złego. No i o ewentualnych rzeczach, które są z tym związane. A nie chodzi zupełnie o zniszczenie Ziemi jako planety, tylko tego religijnego i społecznego porządku rzeczy, jakie, jakie, jakie są. No i to właściwie na tyle w tej części. Tylko jeszcze jedną za, z, zapowiedź dam na przyszłość, że koniec świata jest nazywany także żniwem. I pamiętasz, czasem mówimy żniwo wieku żydowskiego, żniwo wieku Ewangelii, żniwo wieku tysiąclecia.
Tak, tak.
O, tutaj jest właśnie Ewangelia Mateusza, rozdział trzynasty, werset trzydziesty dziewiąty.
Mm. Mm.
Pan Jezus, wyjaśniając pewną przypowieść, mówi tak. A, nie przy, a nieprzyjaciel, który zasiał kąkol, to szatan. Żniwem jest koniec świata, a żniwiarzami aniołowie. Jeżeli A to B, no to B to A.
Tak.
Jeżeli żniwem jest koniec świata, no to końcem świata jest żniwo. O, i to jest ciekawe, prawda?
Mm.
I, i, ale o tym sobie porozmawiamy innym razem, jak będziemy omawiać właśnie termin żniwo. A teraz już wiemy, że to zupełnie nie chodzi o zniszczenie świata tego literalnego.
Mhm.
Także dziękuję bardzo. Czy masz jakieś pytania do, do tego?
No. Ja, ja Ja mam pytanie.
Mhm.
Pytań, pytań nie ma, bo bardzo dokładnie wszystko jasno wytłumaczone jest. Natomiast y, chciałam y, może powiedzieć tak. Jeżeli będą to słuchać świadkowie Jehowy, to niech, niech porównają to, czego się uczyli i czego się uczą o końcu świata. A niech porównają to, co usłyszeli tutaj. I, i starają się wyjść z tego, w czym tkwią.
No ale nie tylko oni. Różne,
Ja, ja tam byłam.
różne wyznania właśnie mówią o tym, że ziemia zostanie spalona, nie?
No, ale
Tam zostaną tylko jacyś ewentualnie wybrańcy, czy też, no, no.
ja, ja akurat tam byłam i wiem, jakie fałszywe nauki były wpajane i tak samo nawet o tym o końcu świata, gdzie uzurpują sobie prawo, że oni będą po, po Armagedonie, po, po tej wojnie, gdzie zginie mnóstwo ludzi, ludzi, a oni ocaleją rzekomo, że będą pouczać ludzi. Kłamstwa gonią kłamstwa. Bo Biblia nic o tym nie mówi, to co oni uczą.
Właśnie, ale, że tak powiem, to można sobie też poszukać, prawda, poczytać i pozastanawiać się, szczególnie właśnie rozumiejąc tą terminologię, której używamy, dlatego że Biblia jej używa, no i staramy się używać w taki sposób, w jaki ją Biblia używa. Więc jeżeli ktoś ma jakieś pytania albo chciałby wyjaśnić jeszcze jakąś część, może coś tutaj użyłem jakichś dalej słów albo sformułowań, które są nieznane, no to również bardzo proszę o informację. No i cóż, zapraszamy następnym razem. Dziękuję bardzo.
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.